Pozdrawiam, kochani, w imieniu Jezusa Chrystusa. Postanowiłem przerwać moją przygodę z budową domu <laughs> na parę godzin. Przyjechałem sobie do znajomego na jego bajorko połapać ryb. Zaraz tym oto Titanikiem wypływam i kochani, oczywiście nie dzwonię, nie dzwonię, nie nagrywam tego po to, żeby was poinformować jako jakiś bloger o tym, że jestem na rybach, ale tak chcę wam powiedzieć i dać do zastanowienia, czy Biblia czasami nie przeczy sama sobie. Kochani, trzy wersety wam dam. Jezus mówi, że gdy będę wyniesiony, gdy będę wisiał na krzyżu, gdy będę wywyższony, wszystkich do siebie pociągnę. Potem jest następny werset, który mówi, nikt nie może przyjść do mojego Ojca, jeśli Ojciec go nie przyciągnie. Czyli Jezus mówi w jednym wersecie, że wszystkich do siebie przyciągnie. W następnym mówi, że tylko ci, którzy będą pociągnięci przez Ojca, przyjdą do Niego, przyjdą do Jezusa. Ale teraz czytamy też, że Bóg Ojciec nie ma względu na osobę. Czyli ma wzgląd na osobę, skoro będzie przyciągał tylko tych, których tak jakby On chciał. Ja mam odpowiedź na to, ale ciekaw jestem, co w międzyczasie wy napiszecie. Napiszecie, co pomyślicie. Pozdrawiam was.